Cóż za niebywała koordynacja ruchu. Kapitan Kopiel jest jednym z niewielu, a może jedynym pilotem na świecie, który na samolocie odrzutowym wykonuje pełen wiraż odwrócony. Proszę Państwa, w tej chwili na kapitana Kopiela działa ciągłe, ujemne przeciążenie sięgające minus cztery. W takiej sytuacji trudno o stuprocentową koncentrację, a mimo wszystko kapitan Kopiel radzi sobie z tym wyśmienicie. Lider rozpędza formację do sześciuset kilometrów na godzinę. I podał komendę do rozejścia. Wyglądało to, jakby mieli się zderzyć, ale to był kolejny trik przewidziany przez naszych pilotów. Po minięciu jeszcze raz lustrzane i efektowne beczki. Nie jest przyjemnie.
Tym bardziej, że na Iskrach nie ma instalacji systemu przeciwprzeciążeniowego.
Dokładnie, dokładnie ten samolot nie posiada takiej e, instalacji, a teraz kapitan Kopiel w locie odwróconym. Jest to ostatnia okazja do zrobienia interesującego zdjęcia. Zespół Biało-Czerwone Iskry.